Ty, tu kubek ze Starbucksa miał być. Halo, halo, gdzie jest ze Starbucksa kubek? Raz, raz, raz. Oficjalnie zaczynamy. Dawid Bagiński Show Smart Life, czyli w jaki sposób lepiej radzić sobie w życiu, w jaki sposób lepiej rozwiązywać swoje problemy prywatne i zawodowe oraz jak ustawić biznes do tego, żeby po prostu fajnie bawić się w życiu. W tym odcinku pierwszym, zanim przejdziemy do odpowiedzi na pytania, które mam właśnie tutaj zapisane i które nieustannie powtarzają się na mojej skrzynce mailowej, to chciałbym opowiedzieć pokrótce o tym, jak Ty możesz zadawać mi swoje pytania, abym mógł Ci pomóc oraz szerszemu gronu odbiorców. Przede wszystkim za każdym razem, kiedy chcesz zadać mi jakieś pytanie, zrób na Facebooku hashtag Dawid Bagiński i zadaj swoje pytanie. Bądź hashtag SmartLife i zadaj mi swoje pytanie. My wtedy, wchodząc na Facebooka i szukając tego hashtagu, zobaczymy właśnie Twój wpis i dzięki temu będziemy w stanie tutaj albo tutaj wyświetlić Twoje pytanie i udzielić Tobie bardzo precyzyjnej odpowiedzi na nie. Okej, świetnie. Jeżeli już wiecie dokładnie, jak zadawać mi pytania, to czas przejść do działania. Nie ma na co czekać. Jeżeli masz jakieś pytanie, które chciałbyś, abym rozwiązał, jakiś problem, który chciałbyś, abym rozłożył na części pierwsze, to zrób to, bo przez wielu osób w tym kraju jestem uważany za najlepszego eksperta właśnie w tych rzeczach i nie ma nawet najmniejszego problemu, albo nawet największego problemu, który się przede mną kryje i którego nie byłbym w stanie od A do Z w bardzo logiczny sposób rozłożyć i Tobie wyjaśnić oraz pokazać konkretnie, jak go rozwiązać. I to powiedziawszy, przejdźmy teraz do pytań, które tutaj pojawiły się na mojej skrzynce mailowej i które bardzo często mi zadajecie, dlatego w pierwszym odcinku postanowiłem wybrać właśnie je do tego, aby Wam pomóc. W związku z tym, że będzie to show dotyczące marketingu internetowego, zarabiania pieniędzy, rozwiązywania problemów i osiągania sukcesu i zadowolenia życiowego oraz od czasu do czasu po lewej bądź po prawej stronie pojawi się tu jakiś ekspert, który razem ze mną będzie przekazywał Wam pewne tematy. Więc jeżeli macie ochotę, żeby ktoś konkretny się tu pojawił, to napiszcie w komentarzach, kto to może być, kogo chcielibyście tutaj zobaczyć, a ja taką osobę po prostu tutaj sprowadzę dla Was. To często zadajecie mi właśnie odnośnie bycia ekspertem i osiągania sukcesów pytanie. Dawid, jak to jest w końcu z tym sukcesem w Polsce? Jak to jest naprawdę z tym sukcesem w Polsce? Czy to tak łatwo go osiągnąć? Czy to może jednak jest, są lata charówki? Czy to może już mamy drugiego Facebooka, jesteśmy miliarderami? Czy może jednak jest to troszkę inna droga? Badania pokazują w Polsce, przeprowadzone na Polakach, którzy stali się milionerami, pracując właśnie w tym kraju, bądź zakładając firmy w tym kraju, to badania pokazują, że po pierwsze siedemdziesiąt pięć procent osób zanim zostało milionerami, zaczynało od zera. Więc zaczynało do, prawdopodobnie z takiej samej sytuacji, w takiej samej y, sytuacji życiowej byli jak ty i ja. Bo ja też zaczynałem od zera. Z małej wiochy, Grądy Woniecko, około siedemset mieszkańców, z czego trzystu to więźniowie w kryminale. Więc tak to po prostu wyglądało. No i niestety większość z nas nie ma znajomości i nie ma plecaka tak zwanego, na którym może spokojnie się wybić i zrobić coś fajnego. Ale jeżeli masz znajomości, to też nie jest to tutaj nic złego, ponieważ jeżeli ty masz w swojej grupie jakieś znajomości, to oczywiście chcesz je wykorzystać do tego, żeby mieć w życiu łatwiej. Więc tu pójdziesz, pogadasz z kolegą, da ci ściągnąć notatki, tam pogadasz z kumplem, tu sobie jakieś kontrakty załatwicie. No i hej, no nie miej pretensji do tego, że inni mają bardziej wpływowych znajomych i mogą łatwiej dzięki temu osiągnąć sukces. I wiedząc to, że większość z nas zaczyna od zera, jak naprawdę wygląda dojście do milionów? Statystyka pokazuje na tym już pokoleniu, które doszło do milionów, że najwięcej osób dopiero po pięćdziesiątce osiągnęło wielomilionowe sukcesy. Czego to dowodzi? Dowodzi to przede wszystkim jednej bardzo ważnej rzeczy, że żeby osiągnąć bardzo duży sukces, to trzeba regularnie przez lata pracować i przez lata się rozwijać. Ja w wieku osiemnastu lat zacząłem uczyć się, rozwijać, inwestować w siebie. Dzisiaj mając dwadzieścia dziewięć lat, dziewiętnastego stycznia, co nieco już liznąłem tematu sukcesu. Żyję w troszkę lepszym stanie życiowym niż większość ludzi, ale to wciąż jakby nie jest wielomilionowy biznes, ponieważ to jest tylko jedenaście lat, a ja jestem jeszcze na tyle młody, że wszystko przede mną. Ale z drugiej strony zobacz, że statystyka była przeprowadzona na osobach po pięćdziesiątce, które osiągnęły sukces wielomilionowy, więc prawdopodobnie więcej było tam ludzi starszych, ale byli też ludzie młodsi. I widzisz, ci młodsi ludzie to są ludzie po trzydziestce. W Polsce ostatnio dosyć modne jest osiąganie pierwszego miliona po trzydziestce. Dlaczego? Bo w dzisiejszych czasach, w porównaniu z czasami tamtymi, P R L u na przykład i P G R-ów, my mamy większe możliwości. Zobacz, dzisiaj do zarabiania fajnych pieniędzy wystarczy telefon, może jakiś tablet, może jakieś tło z książkami. Kubka ze Starbucksa brakuje tylko. I możesz już zacząć realizować swoje marzenia i osiągać sukcesy. Dlatego ludzie tacy jak y, bardzo młodzi ludzie, którzy się biorą za YouTube'a, za social media, za marketingi internetowe, za marketingi sieciowe, są ekspertami, na przykład grafikami, copywriterami, edytują i nagrywają wideo, zajmują się po prostu ogólnie na przykład sprzedażą, nagrywają satyryczne filmiki na YouTubie i dzielą się z setkami tysiącami, z setkami tysięcy ludzi, na przykład animowanymi filmikami dla dzieci. To są ludzie, którzy w bardzo szybkim tempie urosną, te ich projekty, które robią, urosną do tego, żeby to przynosiło setki tysięcy albo miliony złotych każdego roku. Więc Plusem dla nas jest to, że my próg wejścia w zarabianie pieniędzy, w osiąganie sukcesu mamy dużo mniejszy. I drugim plusem jest to, że my dojdziemy do sukcesu szybciej niż, nasz, niż te wcześniejsze pokolenia. Ale to wciąż nie wyklucza jednej rzeczy, że trzeba zapierdalać na ten sukces. I że on nie przychodzi z dnia na dzień, tylko że trzeba codziennie przez wiele lat dążyć do tego sukcesu. No bo nie oszukujmy się, pierwsze trzy cztery lata to ty się w ogóle będziesz uczył fachu, żeby być w czymś najlepszy. trzy cztery lata to jest minimum. A potem będziesz się uczył biznesu przez kolejne lata, żeby sprzedać to, w czym jesteś najlepszy. Więc minimum siedem dziesięć lat to jest tak naprawdę bardzo zintensyfikowany proces nauki, który już w pierwszych latach i przez kolejne lata będzie przynosił Tobie korzyści finansowe. Ale żeby osiągnąć miliony, trzeba jednak działać. I powiesz mi w takim momencie, ok, Dawid, ale jak to jest, że słyszę o tych ludziach sukcesu? LeBron James, Kobe Bryant, Mark Zuckerberg, Steve Jobs, wszyscy młodzi ludzie osiągają takie kariery. Okej, tylko popatrz na aktorów, na sportowców, na tych młodych, cudownych biznesmenów. To są po pierwsze ludzie, którzy od wieku czterech lat, pięciu lat zaczynali praktykę. I w wieku na przykład dwudziestu pięciu lat oni mają dwadzieścia lat praktyki za sobą. I to są fakty. Przeczytaj dowolną biografię dowolnego człowieka, to zobaczysz, że oni zaczynali od dziecka. I jeżeli ty zaczynasz w wieku dwudziestu paru lat, no to niestety trzeba będzie ten proces przejść. Każdy musi go przejść. A z drugiej strony, tak jak tutaj dostałem jedną informację taką dosyć ciekawą w mailu, że to są takie cudowne dzieci. I że to jest coś niespotykanego w świecie. I to jest prawda. Bo tacy ludzie jak założyciel Facebooka czy y, sławni aktorzy, to są raczej w naszym świecie statystycznie siedem miliardów ludzi, to te kilka osób to nie jest reguła, tylko to jest anomalia, to jest wyjątek od tej naszej reguły standardowej. I kiedy zdasz sobie sprawę z tego, że standardowo dochodzi się do sukcesu po prostu działaniami, robiąc to, co kochasz robić, rozwijając się w tym, co naprawdę lubisz robić, to po paru latach zdobywania tych doświadczeń sukces osiągasz. Ale on się nie dzieje z dnia na dzień. I największym czynnikiem, który blokuje ludzi przed sukcesem, jest właśnie wyobrażanie sobie tego po zobaczeniu nagłówka w gazecie: osiągnął sukces w wieku dwudziestu dwóch lat, kupił w Los Angeles, w Hollywood willę za cztery miliony funtów. dwadzieścia dwa lata dzieciak na YouTubie nagrywa. Tak, tylko takich dzieciaków jest kilku, bo akurat pięć lat temu czy dziesięć lat temu wzięli się i zaczęli coś robić. A kiedy trend poszedł do przodu i to nabrało dużej skali, to oni z tego po prostu mogli korzystać, bo lata wcześniej zaczęli coś takiego robić. Więc jeżeli ty dzisiaj nie jesteś podpięty do jakiejś konkretnej fali biznesowej, która teraz ewidentnie idzie, nie umiesz tego zaobserwować, No to trzeba jednak przyjąć tą drogę do osiągania sukcesu, taką tradycyjną, aniżeli siedzieć w domu i liczyć na to, że akurat Ty jakimś cudem staniesz się szczęśliwym dzieckiem, takim jak Steve Jobs czy Mark Zuckerberg i stworzysz coś bardzo podobnego do nich. To jest raczej anomalia, a nie reguła. Bo gdyby to było regułą, to dzisiaj na świecie i dzisiaj w Polsce mielibyśmy samych Marków Zuckerbergów, samych Steve'ów Jobsów, samych Bradów Pittów i Angeliny Jolie same. Ale mamy jak mamy. I to jest właśnie rzeczą normalną. I kiedy Ty to zaakceptujesz, po pierwsze zaakceptujesz, a po drugie weźmiesz się do działania, wiedząc, że próg wejścia w biznes jest szalenie mały. Naprawdę. Teraz w dzisiejszych czasach, żeby odnieść sukces, to bardzo, bardzo, bardzo mało trzeba wkładać od siebie. Kiedyś to trzeba było parę milionów na fabrykę zdobyć, w komunie, dogadać się z kimś, flachę komuś postawić. W dzisiejszych czasach z nikim nie musisz się dogadywać, nie musisz mieć znajomości, nie musisz mieć nawet pieniędzy, żeby zacząć. Wystarczy pasja, zaangażowanie, zapał i regularne działanie. I to jest wszystko, co potrzebujesz do tego, żeby osiągnąć sukces. Jeżeli jesteś gotowy na to, żeby osiągnąć sukces, to w tej chwili z hashtagiem Dawid Bagiński bądź z hashtagiem SmartLife napisz na Facebooku swoje pytanie, na swoim profilu, a my to wyszukamy i w kolejnym nagraniu, w kolejnym odcinku, być może gdzieś tutaj, pojawi się właśnie Twoje pytanie, na które udzielę Ci odpowiedzi i pomogę Tobie osiągać sukces i rozwijać się. Cześć! Pytań, które mam właśnie tutaj zapisane. A, ugryzłem się język.